Hejka, mega się cieszę, bo to będzie mój oryginalny pomysł na film. Widziałam, że były już kiedyś takie coffee book tagi i przejrzałam te filmy, ale wydaje mi się, że wtedy podchodziło się do tego nieco inaczej niż ja to sobie wymyśliłam. Także od razu powiem, nie wiem, czy to jest mój oryginalny pomysł, czy ktoś już robił coś takiego. Ja niczego takiego bardzo podobnego do tego, co ja wymyśliłam, nie znalazłam, ale coffee book tag był, także się pod niego podpinam. I dzisiaj opowiem Wam i trochę o kawie, i trochę o książkach. I dopasujemy książki do kawy. Zachęcam, żeby uszykować sobie swój kubeczek z kawką, a ja zaraz Wam pokażę, co mam za plecami, bo są tam ukryte wszystkie książki, które Wam dzisiaj pokażę. I zaczynamy od espresso, które jest esencjonalne, szybkie i bardzo aromatyczne. Każdy łyk to dopływ nowej energii i przepysznego smaku kawy, ale tylko wtedy, kiedy ktoś przygotuje ją z sercem, a druga osoba jest prawdziwym koneserem. I takie książki to zdecydowanie Jak zabiłam swoją rodzinę, bo to jest coś, co jest specyficzne, jest bardzo intensywne. Ta książka ma po prostu akcję za akcją, bardzo dużo się tutaj dzieje, główna bohaterka jest bardzo taka ekscentryczna i bardzo wyrazista, na pewno długo o niej nie zapomnicie, ale zdecydowanie jest to tytuł dla koneserów czarnego humoru, bo w tej książce sporo tego znajdziecie i jeżeli nie jesteście na to odporni, to myślę, że lektura będzie trudna do przebrnięcia. Książka opowiada o zemście i jeżeli poznacie tą bohaterkę, to nie będziecie w końcu wiedzieć, co jest moralnie dobre, a co złe. Także ta książka to na pewno shot mocnego espresso, który Was pobudzi w każdym możliwym momencie, bo tak naprawdę całość jest na tyle intensywna i pobudzająca, że nie będziecie mogli odłożyć tej książki. Inna interpretacja tego, co powiedziałam, na pewno pasuje do książki Wrony. A dlaczego? Bo Wrony to też intensywna przeprawa i bardzo emocjonalna książka, również dla koneserów, i to koneserów książek smutnych, książek przygnębiających i takich, o które marzycie, żeby już skończyć czytać, ale to dlatego, że po prostu czujecie się wręcz przygniecieni tym tematem. Zdecydowanie takie są Wrony to też bardzo króciutka książka, dlatego pasuje ona do espresso, które jest intensywne, ale szybkie. Ja o Wronach mam same superlatywy do powiedzenia. Ta książka opowiada o przemocy domowej i to przemocy wobec dzieci. I to jest świetne poruszenie ważnych problemów społecznych, które są widoczne. To jest książka fabularna, ale zdecydowanie wskazuje prawdę i to taką w najgorszym wydaniu. Jest to bardzo mroczna książka, bardzo przygnębiająca, dlatego to też jest coś, co nie jest dla każdego i zdecydowanie to podkreślam. I ostatni tytuł, który wybrałam, to Wyznania. Nie czytałam jeszcze tej książki, ale jeżeli myślę o espresso, to wyobrażam sobie, że ten tytuł pasowałby do niego idealnie. Jest to książka, która również opowiada o zemście. Zagłębiamy się tutaj tak naprawdę w umysł głównego bohatera, który Stracił swoją córkę i teraz szuka odpowiedzialnego za to, co się wydarzyło. Każda z pojawiających się tutaj postaci mówi o swojej wersji wydarzeń, tego, co się wydarzyło, a my coraz bardziej zagłębiamy się w pokomplikowanie i mrok tej powieści, bo nie wiemy w końcu, kto mówi prawdę, kto nas oszukuje. I jest to książka, którą określa się jako thriller lub kryminał. Jest też również całkiem krótka, dlatego myślę, że pasuje do espresso jako taki shot, coś mocnego, coś, co nas zdecydowanie pobudza. I jest to również tytuł dla osób, które lubią tego typu książki, bo myślę, że będzie to coś charakterystycznego i nietypowego. Ja też czytałam Piercing. O tej książce również pomyślałam. Nie mam jej u siebie, ponieważ dla mnie była ona zbyt mocna. Na pewno jeżeli myślę o książkach, które pasowałyby do espresso, to Piercing również przychodzi mi na myśl. Teraz przechodzimy do kompletnie innych klimatów. Tonik espresso, czyli połączenie cierpkiej i gorzkiej kawy z musującym, słodko-gorzkim tonikiem. Myślę, że jest to coś nowatorskiego, coś, co nie każdy polubi, ale jeżeli ktoś pokocha, to zdecydowanie będzie czuł dzięki temu orzeźwienie i pewną nowatorskość. I myślę też, że wiele z Was lubi książki, które są nietypowymi połączeniami bądź dają nam jakiś nowatorski wydźwięk. I mam tu parę książek, które zdecydowanie są nowatorskie, mają jakieś ciekawe połączenia. Jedną z nich jest na pewno Galeria Snów Dallergata i główna bohaterka zostaje tutaj zakwalifikowana do Galerii Snów. A jak wiecie, w snach wszystko jest możliwe. Dodatkowo ktoś jeszcze kradnie butelkę z dużą kosztownością, a ta książka to jest totalny odjazd. Wchodzimy do jakiejś enigmatycznej i takiej onirycznej krainy snów. Tutaj tak naprawdę dzieje się wszystko, co możli- moglibyście sobie wyobrazić i myślę, że ta książka jest czymś tak unikatowym, że nie znam drugiego tytułu, który mogłabym do niej porównać. To jest totalny odjazd, jeżeli chodzi o kreację świata, o fabułę, o to, co możemy sobie wyobrazić. Autor totalnie tutaj popłynął i to jest właśnie coś, co kojarzy mi się z Tonic Espresso, bo to jest coś takiego, co jest nowe, co jest bardzo takie pobudzające do ciekawych przemyśleń, bo ta książka traktuje o kilku ciekawych, takich przyziemnych motywach, ale otoczenie zdecydowanie jest odjechane. I jeżeli widzicie, jak dużo dzieje się na tej okładce, to zapewniam, że tak samo kolorowy, barwny i ciekawy jest ten świat w tej książce. Także idealnie się to komponuje z takim orzeźwiającym i nowatorskim tonikiem w kawie. I myślę, że ciekawą propozycją mogłaby być też seria książek o królowej Elżbiecie, która rozwiązuje zagadki morderstw bądź jakieś takie kryminalne sprawy, które dzieją się w okolicach pałacu. A dlaczego to pasuje idealnie? Bo to jest książka, która jest komedią kryminalną. Jest to połączenie czegoś zabawnego z czymś, co jest przerażające, bo są to jednak kryminały. I to mi się mega kojarzy z Tonic Espresso, bo z jednej strony mamy tą kawę, która jest tym kryminałem, czyli czymś takim ciężkim i przygnębiającym, tajemniczym, a z drugiej strony humor, też osadzenie tego w pałacu i z królową Elżbietą. Tam bardzo dużo pojawia się też tych piesków. Jest to takie nietypowe, wciągające połączenie. Myślę, że jeżeli ktoś to polubi, to na pewno stanie się fanem całej serii. A podobnie może być z taką właśnie ekscentryczną wersją kawy, że jeżeli ktoś już to polubi, to po prostu stanie się całkowitym fanem. I te fabuły na pewno są właśnie takim połączeniem czegoś ciekawego, które daje takie pewne orzeźwienie, jeżeli czytacie dużo kryminałów i chcielibyście może coś takiego przełamanego czy lżejszego. I mam też książkę, która jest naprawdę nietypowa. Jest to Jutro, jutro i znów jutro. I to jest książka, którą naprawdę trudno mi opisać. To jest po prostu połączenie jakiegoś obyczaju z sensacją. Tutaj nie dzieje się za dużo na samym początku, potem mamy bardzo dużo akcji. Mamy z jednej strony romans i taką miłość pomiędzy głównymi bohaterami, pewne dojrzewanie, a z drugiej strony straszną taką zadrę, która potem się dzieje. To jest historia o miłości, ale o kompletnie czymś innym niż dotychczas znaliście. To jest też historia o dojrzewaniu, o wchodzeniu w dorosłość, w otoczeniu sławy, która przychodzi niespodziewanie. Dodatkowo ta książka ma też pewne ciekawe usytuowanie, ponieważ główni bohaterowie projektują gry wideo. To jest coś tak unikalnego, że to jest kolejna książka, do której nie jestem w stanie dopasować niczego, co jest do niej podobne. Dlatego też właśnie kojarzy mi się z Tonic Espresso, bo tam też jest to tak unikalne, że kompletnie nie jesteśmy w stanie znaleźć czegoś, co byłoby chociaż w pięćdziesięciu procentach podobne. Myślę, że ten tytuł jest czymś, co nie każdemu się spodoba, ale jeżeli lubicie takie nietypowe połączenia, nietypowe spojrzenia, jeżeli chcielibyście przeczytać coś o dojrzewaniu, o tożsamości, o miłości, ale żeby to było z kompletnie innej perspektywy, z po prostu takim nieco sensacyjnym twistem, to to jest, to jest zdecydowanie ta lektura. Tutaj jest dużo o ambicji, o takiej zawodowej, zawodowym sukcesie, o pogoni za karierą, o tym, jak się w tym odnaleźć, albo raczej jak nie odnajdują się bohaterowie tej książki w tym wszystkim. Ja zdecydowanie to polecam, to jest ciekawa lektura, to jest coś nowego i coś takiego orzeźwiającego, jeżeli szukacie jakiegoś przełamania w książkach, które zazwyczaj czytacie. I jak widzicie, to jest już koniec, nie mam już nic więcej przygotowane, ale jeżeli Wam się to podobało, to mogę przygotować kolejną część. Opracuję sobie kolejne rodzaje kawy, dopasuję może też coś sezonowego, może coś, co dobrze znamy, bo się zbliża jesień i według tego też dopasuję książki. Także jeżeli bylibyście chętni na coś takiego, to dajcie znać w komentarzu i przygotuję drugą część tego filmu. A jeżeli spodobała Wam się któraś z tych książek, to też napiszcie mi to i ja bardzo chętnie poczytam, co Was zainteresowało. A na teraz dziękuję, do zobaczenia w następnych filmach, zasubskrybujcie ten kanał i czekajcie na kolejne moje pomysły.